Rodo.
Kuba, co możesz powiedzieć?
Co? Rodo jest.
Jakie RODO?
No Rodo jest.
Kacper, gotowy?
Fajnie jest. Za, tak, gotowy na zawody. Już cztery razy zrobiłem.
Za chwilę zaczynamy.
Dwa razy śledzionka i dwa razy cztery A.
Dobra.
Reporter, nie?
Dobra, jak się jeździ?
Bardzo dobrze, jestem gotowy na zawody, pewny siebie. Ja jadę po pierwsze miejsce.
Antek? A ty?
Zaspany.
Zaspany, bo się obudziłem o siódmej trzydzieści. Byłem od dziewiątej, nie, w sumie od dziesiątej byłem. No i pojeździłem trochę.
Dobra. Dobra, także powodzenia, chłopaki.
Trzy, dwa, jeden, start!
Poszedł! Dawaj! O człowieku, weź go złap. Dawaj, dawaj! Dawaj, ciśnij, ciśnij! Woo! Dawaj, dawaj, dawaj! Ogień, ogień! Dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj, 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 dawaj! Ogień, ogień! Wow, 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 jedziemy! Jedziemy! Dawaj, dawaj! Oto Janek poszedł. Nad drogą, nad drogą! Ja pierdzielę.
trzy, dwa, jeden, stop. pięćdziesiąt pięć, trzydzieści cztery.
Chodź będzie.
Będzie.
trzy, dwa, jeden, stop. pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa.
Ładnie. Puść, puść te heble, dawaj! Dawaj, poszedł, poszedł! Dawaj, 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 poszedł! Maneta puszczona! Dawaj, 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 jedziesz, mocniej, mocniej! Jedziesz, Piotrek, ciśnij, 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 mocniej, mocniej! Dawaj, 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 dawaj! Dobrze. Dawaj, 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 ciśnij!
Kto teraz jechał?
Łap, łap hamulce, dobrze! Lecisz, dawaj, dawaj! Ja pierdzielę, chłopie, chłopie! Dawaj, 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 Kuba, ciśnij, ciśnij! Woo! Pedałuj, pedałuj! Dawaj, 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 ciśnij! Dawaj, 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 ogień, ogień! Woo!
Dawaj, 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 Piotrek! Uuu! <clears throat> Dawaj, Janek! Dawaj, ból! Full, full, full! Ciśnij! Puść te heble, nie hamuj, nie hamuj, nie hamuj, poszedł! Dawaj, dawaj, dawaj! Ciśnij, ciśnij! I teraz do hamowania, hamuj, dobrze! Super, boczkiem, boczkiem! Tak jest i pięknie, brawo! Dawaj, dawaj, ogień, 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 ogień! Hamuj, hamuj, ogień! Ja! Dawaj, dawaj! Dawaj, tutaj ostrożnie, zakręt! O, dawaj, dawaj! Ja pierdzielę. Dawaj, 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 Kuba, Kuba, lecisz, lecisz, lecisz! Zobaczymy tam. Dawaj, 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 Andrzej! Puść te heble, puść te heble, dawaj, puść te heble, ciśnij!
Leć w dal, bo
A nie, Kuba już nie, nie.
A, bo Kuba,
Kuba odpadł, nie ten Kuba, ten Kuba, Makowiecki. Przegonił, no potrzebny ten.
Dobra.
Dobra, idźcie.
Ekipa dirtowców.
Tak.
Tutaj na hardtailu. Człowiek kieta.
Tak.
Kogo samochodem wracacie?
Dawaj, krosa trzeba nagrać.
Ty tu skocz.
Woo! Ty, podobnie. Pato. O! Aj! A! Ale... O! Aj!
Dawaj, pełna!
Pierdzie. Aj!
Pełna!
Aj, dawaj! Jeszcze whipik. Uważaj, uważaj, uważaj. Ja! Dawaj!
Pociąg jadą.
Ja! Nie, nie,
A ty chcesz Michałka?
Tam wtedy będziesz dawał, nie?
Chcesz, chcesz Michałka sobie jebać?
A będziesz?
Zdjęcie piękne zrób. O, widzisz, jakie piękne zdjęcie.
Komisja, jak, komi jak przebiegały prace komisji sędziowskiej?
Powiem szczerze, że długie, długo i wyczerpująco z racji tego, że komisja pracuje za darmo, tak? Kieszenie nadal są puste, jakby nie było i trzeba było niestety y, wyniki podjąć na, y, znaczy w sensie, no, wyniki były na podstawie wyników osiąganych przez zawodników, a nie takich, jak można byłoby chcieć. Niestety.
Jakby, jakby na przykład rozmiary by komuś ten nie pasowały, zawsze spróbujcie może później się wymieńcie, gdyby coś to nie było, co nie? Gdyby na przykład nie pasowało.
Dobra, do zdjęcia wszyscy.
Zdjęcie tutaj z prezesem.
Dobra, chodź tu pierwsze miejsce, tak jak to. Tak, dawajcie.
Janek na środek tutaj.
Tak, żeby było widać.
No, żeby było kolejność.
Uśmiech! Panie Janku!
Jara się nagrodą.
Widzę właśnie.
Ale tu widzę, że taki jedyny i to mi się podoba właśnie.
Gratulacje. Gdzie jest, gdzie jest prasa?
O, jest i piesio.
O, piesek przyszedł do zdjęcia.
Dobra, uwaga, chłopaki. Jest, super.
Dobra.
Dobra, uwaga.
I jeszcze z prezesem tutaj. Fotę.
Dobra.